Serwus. Pisaliście w komentarzu, że chcecie zobaczyć Sylwankę, a ja chętnie wam tą Sylwankę dostarczę. Na ekranie wyświetla się build i emblematy, z którymi gram, a teraz przejdźmy do dalszej części odcinka. Swoją drogą niedawno otrzymałem karę za werbalne nadużycie. Zabrano mi 4 punkty z credit score'a oraz zmiutowano mnie na czacie w grze na 2 godziny i 4 mecze. A powód jest tego taki, że w grze pisałem do Yuzonga, że jest moją kukłą treningową, totalnie dla żartów, ale to są randomy, żartów nie pojęły. No dostałem reporta prawdopodobnie i dostałem muta. No trudno, zdarza się każdemu. Lecimy dalej. To taka ciekawostka. Dywizja Mythical Honor i 25 gwiazdek. Startujemy grę. W naszej drużynie Silvanna, Hylos, Novaria, Van Van oraz Badang. W drużynie przeciwnej Minotaur, Martis, Lilia, Moskau i Chu. Okej, duszku, lecimy na buffa. Zaczniemy jako Silvanna od Blue Buffa, później polecimy na Red Buffa i zgankujemy Gold Lane'a. Taki jest docelowo plan. No i sobie możemy pogadać chwileczkę, ale zanim sobie pogadamy tutaj o gierce, co się dzieje, o co chodzi, z czym to się wszystko je, to chciałbym wspomnieć tylko, że możesz dołączyć do rodzinki wspierających, pomóc mi uzbierać hajs na nowy sprzęt, na ulepszenie sprzętu, klikając pierwszy link w opisie lub przycisk wesprzyj. A jeżeli nie chcesz wydawać sianka, to w dowolnym momencie możesz zostawić łapę w górę i napisać jakiś fajny komentarz, to również wspiera. Dobrze, i teraz zwróćmy uwagę na to, co się dzieje. Dzieje się to, że są tutaj przeciwnicy. Ok, jest tu dużo, dużo przeciwników. Hylos bardzo mocno się wbił. I Hylos ukradł red buffa przeciwnikowi, super. Dobrze, w ogóle zacznijmy może powoli od tego, co się dzieje w ogóle w grze. W grze dzieje się to, że dostałem muta, ale to już wiesz, za to, że zwyzywałem, nawet nie zwyzywałem, żartowałem sobie, bo Yuzong mi napisał w grze, że gościu, w sensie ludzie, pomóżcie Sylwance, bo Sylwanka będzie miała czekoladkę po grze, jeżeli nie pomożecie jej na bocie, bo był lepszy i mnie niszczył. No i ja mu napisałem, że ja i tak jestem słaby i tak już będę miał brąz, ale ty możesz zostać moją kukłą treningową, jeżeli chcesz, bo sobie na tobie poćwiczę. <laughs> No i co? I dostałem muta. Takie dziwne, ale spoko, zdarza się. Dobrze, na bocie możemy zabić za chwilę tego Moskoła i Sylwanką pograłem sobie 3 mecze. Sylwanką zagrałem 3 mecze. Oj, dużo stunów. Oj, stuny dostałem. Oj, stuny dostałem. Dostałem w łeb, bo nie spodziewałem się, że tylu ich tam będzie. Ich tam była czwórka na tym bocie w pewnym momencie. Nie wiem, skąd się wzięli, ale spoko. No i dokończając, z Sylwanką zagrałem 3 mecze. Dwie przegrałem. To były mecze na Explainie. Później zagrałem jeden na dżungli i wydaje mi się, że Silvanna na dżungli sprawdza się troszeczkę lepiej. Mogłem zachować retri na żółwia, którego prawdopodobnie przeciwnicy dokładnie tutaj teraz robią. Ja mam ogromną przewagę w poziomie. Mam straszną przewagę w poziomie i to jest spoko.
Pięknie zamknięcie, możemy ich wyciąć tutaj w pień. Nie mam retri, mam 12 sekund do retri, ale przeciwnicy są mocno odepchnięci. Czy chcemy ich tutaj próbować zabić? Wydaje mi się, że możemy. Oj. Oj, jeszcze tutaj jest Moskwa. Cholipcia. Dobra, źle się wbiłem z ulta, jeszcze czuł leci. No cholipcia. Jeszcze mnie wykopał. O, cholipcia. <laughs> No, strasznie mnie tutaj zgnębili. <laughs> No dobra, lecimy na żółwia, zobaczyć, czy przeciwnicy robią tego żółwia. Jeżeli go robią, to za chwilę przerwiemy tutaj przeciwnikowi. Nie robią. I to jest spoko. Weźmy. Proszę bardzo. Tutaj idzie Martis. Kurwa, ile stunów dostaję, ty! Damn, dobra, udało się złapać jakąś asystę, jakiegoś kilka, ale strasznie dużo stunów. Silvanna wydaje się być mega podatna na stuny. Tutaj akurat akcja wyszła i to jest spoko, natomiast no jest ciężko. Jest ciężko, jak stunują, więc trzeba w odpowiednim momencie się wbić. Silvanna zadaje potężne obrażenia ze swojej drugiej umiejętności, natomiast no, ta druga umiejętność potrzebuje chwili czasu, żeby w pełni się rozkręcić. Aktualnie jestem 1-2-1, jest to druga gierka. Generalnie powinien tą gierkę jako pierwszą wrzucić, ale początek miałem mega słaby, którego nie chcę wam pokazywać, bo to wstyd i hańba. Wydaje mi się, że nie ma sensu wam pokazywać tak słabego początku, dlatego wrzucę tą grę jako drugą. Takie wiesz, lepsze akcje, a pierwszą za chwilę dogram. Dobra, jest żółw w ogóle, weźmy go, jestem żółwiem, w sensie jestem zwycięzcą, ale jestem junglerem, więc weźmy jak najbardziej tego żółwia, przyda się w końcu, a już mam retri. Tym bardziej, że Minotaur jest na midzie cały czas. Nie wiem, gdzie jest Martis, ale prawdopodobnie nie ma go tutaj. Dokładnie, bang, jest pierwszy żółwik. Super. Lećmy od razu zamknąć tutaj czuła na górze. Chyba zauważył mnie, że tutaj jestem. I zastanawiam się, czy będziemy go bić pod wieżą. Raczej nie. Raczej nie. Raczej bym się mu wycofał i poszedł na dolną aleję, bo widzę, że to jest i Martis, jest tam sobie Moskwa gdzieś był i jest tam również Minotaur, który teraz jest na midzie, więc zmieniamy pozycję, idziemy z bota na mida, bo na midzie jest trójka przeciwników i chcemy z nimi zawalczyć. Jest tutaj Martis, proszę bardzo. No nie, no sam się nie będę tam wbijał raczej. W czwórkę przeciwników to byłoby samobójstwo, więc nie chcę tego robić. Mają Minotaura, Minotaur jest silny. Zostaw to, to jest mój creep na dżungli. Dobrze, Silvanna już trochę bije, ja bym teraz poszedł po... Może Blue Buffa sobie na chwilę obecną zostawię, ale... Wiesz co, skoczę zobaczyć, czy przeciwnicy mają blue. Czy w ogóle przeciwnicy mają swoją dżunglę, jeżeli tak, to zabierzemy im ją. Nie, jest Moskwa na midzie.
Proszę bardzo, nie ma Moskowa na midzie. Zajebiście. To jest fajne akurat, że Sylwanka potrafi tak dosyć agresywnie się wbijać. Zabierzmy im tutaj dżunglę. Oni są teraz na midzie wszyscy, ja nie mam ulta niestety. Ale zczyśćmy im dżunglę tutaj, zobaczmy, co tutaj z tego wyjdzie. Na bocie jest dużo minionów, więc ja polecę wziąć bota. Wydaje mi się, że mogę spuszować tą dolną aleję, a później polecimy zobaczyć na naszą dżunglę i na mida. Ok, zabijemy go. Pięknie. Przeżyjemy. Super. Low jungle mi tutaj wyzywają, oczywiście, że tak. No, jestem najlepszym junglerem. Nie będę kłamał, nie będę ściemniał, nie będę udawał, że jestem najlepszy. Nie, nie jestem najlepszy, ponieważ nie gram po prostu zbyt często na dżungli i Silvaną nie gram też często, więc nie jestem jakimś profesjonalistą. Natomiast wydaje mi się, że idzie mi całkiem nieźle. Silvanna jest w ogóle ciekawym junglerem, bo nie wydawało mi się, że ona jest silna. Tym bardziej, że drugą umiejętność bije tylko połowę obrażeń creepom. A tutaj zobacz, jak bardzo szybko w ogóle czyści ta Sylwanka tą dżunglę. Aktualnie statystyki też są całkiem niezłe. No nie jest to zła postać, tak całkowicie szczerze, na tą dżunglę. Zbierzmy się na żółwie, zobaczmy, czy oni tam są, robią. Jest tam Lilia, jest tam Minotaur, ale nie ma tutaj... Okej, są przeciwnicy już powoli. Minotaur zultował, okej. Dobra, wbijamy się w nich. Mamy ich, pięknie. Okej, oby teraz nie umrzeć. Udało się nie umrzeć, udało się przeżyć, udało się zabrać żółwia, zajebiście, udało się zabić przeciwnika, zdobyć chyba jakąś asystę, zamknąć ich. Fajnie. Spróbujmy jeszcze spuszować. Spróbujmy spuszować mida. Moskwa jest na górnej alei, więc raczej nam tutaj nie zaszkodzi, więc jest spoko. Jest naprawdę fajnie. Zbierzmy jak najszybciej tego mida. Trzeba trochę spuszować, chociaż nie jestem marksmanem, ale już będę miał chyba we krwi to puszowanie jako marksman. I wydaje mi się, że możemy jeszcze jedną linię wziąć. W sensie jeszcze jedną wieżę. Spróbujmy. Tutaj jest Nowaria. Spróbujmy ją tutaj zabrać. Nowarii być może się uda, a ja wezmę teraz dżunglę przeciwnikom. Plus zobacz, ja się nie muszę w ogóle cofać, ja już jestem wyhealowany. Fajna jest ta Nowaria, w sensie Nowaria. Silvanna, całkiem nieźle działa. Tylko trzeba się Sylwaną odpowiednio wbijać, bo jeżeli nie wbijesz się odpowiednio Sylwaną, to może być niebezpiecznie. I po prostu przypłacisz to życiem, tak jak na początku robiłem to ja, natomiast teraz już to wygląda ciekawiej. Fajnie, że udało się to rozkręcić. Mega kill dla Hylosa, fajnie. Lećmy zobaczyć, co się dzieje na midzie. Na midzie no raczej nie będziemy się wbijać. Raczej nie będziemy się wbijać, chociaż z drugiej strony...
Kurwa, no. Więcej tych stunów. Jejku, no strasznie, strasznie tutaj mocno stunują. Czuł może mnie wykopać. Minotaur może mnie podrzucić, jest tutaj... Oj! Zobacz, zobacz, co się stało z Moskołem, widziałeś to? To jest właśnie Sylwanka. To jest właśnie Sylwanka, no mega. Ciekawe, chyba idzie tutaj... Czuł, nie idzie, okej. Swoją drogą jestem <laughs> O, proszę bardzo, Nowariusz pisze useless. Z ciekawości, czy to Nowari jest tą osobą, która pisała, że jestem useless junglerem? Low jungle. Tak, Nowaria, zobacz. To jest ciekawe, nie? Nowaria z statystykami 2-2-6. Najpierw wyzywa mnie, później wyzywa naszego Badanga. Spróbuję zrobić Lorda, widzę, że jako Sylwanka mogę dosyć szybko robić tego Lorda. Powiedziałbym, że nawet bardzo szybko mogę tego Lorda robić i sam bym dał radę. No kurde. Proszę bardzo, raczej sam się tam nie będę wysuwał dalej, chociaż z drugiej strony. Kurde, no bolą te stuny. Bolą te stuny, które wpadają na Sylwanę. Silvanna jest dosyć podatna na stuny, ale i tak jest mocno tankowata. Jak się wbija z ulta i przeciwnicy nie są w stanie mnie tak szybko zabić. Kurde, fajnie to wygląda. 7-2-4? Wiesz co, może w ogóle wrzucić jako pierwszą tą gierkę? Dobra, bierzemy. Oj, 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 to po mnie. To po mnie, no tutaj wbił się. Chciałem za bardzo tą wieżę wziąć, ale wieża i tak raczej padnie. Nie, dobra, padnie. Tutaj Lord ostatkiem HP machnął swoją wielką maczetą i zniszczył wieżę. Co jest super, Nowaria zabija. No i sytuacja się uspokoiła. Po śmierci wstaliśmy. No i teraz może tak w ogóle się zapytam, co tam u was? Co tam u was? Jak tam wam dzionek minął? Jest godzina 15, więc już mamy po południu. Już początek dnia minął. Już najważniejsze sprawy powinny być zrobione przy dobrych wiatrach. No ale moja drużyna tam wycina ich w pień beze mnie. Super, zajebiście. Więc jak tam ci dzionek, duszyczko, duszku lub duszko mija? Napisz w komentarzu, powiedz, czy jest dobrze, czy jest G, czy jest wszystko w porządku. My tutaj wygramy gierkę, giereczkę. Proszę bardzo, giereczka wygrana, a my przechodzimy do kolejnej. Dobrze, mogłem zachować sobie w sumie Smite'a, Retribution na później. Dobrze, teraz pójdziemy sobie na roślinkę kroczącą po rzeczce, aby później zrobić blue buffa i zobaczyć, co dalej się będzie działo.
No tu by się przydał jakaś pomoc, jest i pomoc. Wydaje mi się, że możemy zabić teraz Sabera. A jak nie Sabera, to Lancelota. I to chyba nawet jest lepsze, że Lancelot padł, bo Lancelot jest junglerem, a Saber jest na midzie. To jest dziwna sytuacja. No ale spoko, teraz sobie trochę pofarmimy dżungli, aby mieć czwarty poziom i później będziemy gankować górną aleję. No a w międzyczasie sobie pogadamy o nowym projekcie, który się pojawił na kanale. Jest to Final Fantasy VII Ever Crisis. Chyba już się pojawił, jeżeli nie, no to macie lekki spoiler. Aczkolwiek wydaje mi się, że w poprzednim tygodniu już powinien pierwszy odcinek wlecieć. Dosyć dziwny, dosyć specyficzny, ale jakże ciekawy moim zdaniem. Spróbujmy zgankować górną aleję, więc na chwilę przerwijmy opowiadanie o FF7 Ever Crisis. I 3, 2, 1, BUM! Pięknie. Właśnie to jest cudowne, że Silvanna ma mega silne ganki. Ona może z krzaków wyskoczyć w dowolnego przeciwnika i zamknąć go w swoim ulcie. To jest mega potężne u Silvanny. Jako że teraz przeciwnicy są na górnej alei, to ja zmierzam w dolną. Zmierzam w dolną stronę, aby tutaj zrobić żółwia, bo widziałem Lancelota na górnej alei. Więc jak najbardziej zabiorę się za żółwia. Niestety Xavier umarł na midzie. To mnie troszkę niepokoi, natomiast wydaje mi się, że powinienem zdążyć zrobić żółwia, zanim przeciwnicy dojdą. No i pogadałem o tym Final Fantasy VII Ever Crisis, bo jest to gierka, której nie spodziewałem się, że wejdzie na kanał. Nie spodziewałem się, że tak się w nią wkręcę. A mimo wszystko okazało się, że gra jest ultra ciekawa. Mi się bardzo spodobała. Nie wiem jeszcze jak wam, bo ten odcinek jeszcze pierwszy nie wleciał, ale mam nadzieję, że zapoznaliście się z pierwszym odcinkiem i że wkręcicie się w to tak samo jak ja. Postaram się wam opowiedzieć o FF7 Ever Crisis w taki sposób, żebyście wiedzieli, co się dzieje na ekranie, żebyście wiedzieli, na czym gierka polega i jak ja w nią gram. Co prawda sam o tamtej grze dużo nie wiem. Zamknę go, czy go nie zamknę? Raczej go nie złapię. Do Bane'a idzie. Mam cię. Nie uciekł na szczęście, a było blisko. Było blisko, żeby uciekł. No też kwestia tego... Oj, podbił mnie. Podbiła mnie, ale nie zabije raczej. Czy ona sflikerowała? Nie wiem. Nie wiem, co się stało, ale udało jej się przeżyć. Mi też. Na szczęście Ginevra jeszcze nie ma tyle obrażeń, a dostała buffa ostatnio, więc jest teraz dosyć często banowana. Dziwne, że teraz w grze się pojawiła, aczkolwiek jest i warto mieć to na uwadze. Aktualnie posiadam statystyki 3-0-0 i zbudowany pierwszy duży item, to jest naprawdę spoko. No i po wyczyszczeniu dolnej dżungli udam się na Blue Buffa, aby ponownie zgankować górną aleję, bo to górna aleja widzę, że ma największy kłopot. No i to Final Fantasy VII Ever Crisis. Dalej nie skończyłem jeszcze, pogadajmy o tym chwilkę. Jest gierką dosyć specyficzną. Jest to coś zupełnie innego niż moba, w którą teraz gramy. Sabera bym zamknął z chęcią. No, Saberka bym zamknął. Bum, pięknie Xavier. Jest tutaj Nana. Nana your business. Pięknie udało się zabrać. Od razu polećmy dalej, aby mieć jak najwięcej golda. Za chwilę weźmiemy smoczka, żółwia w sensie. I spoko. Ale Final Fantasy VII Ever Crisis jest gierką, która jest dosyć specyficzna, jest inna. To nie jest coś jak Mobile Legends czy Wild Rift, chociaż ma pewne wspólne mechaniki, jak na przykład waluty, premium i zwykłe, ale to chyba każda gierka już ma. To mam nadzieję, że po prostu seria tamta wam się spodoba i chciałbym, żebyście obejrzeli, żebyście obczali. Jest double kill i teraz uciekać spod wieży. Udało się, pięknie. 5-0-0, a jest to Mythical Honor, przypominam, na poziomie 25-26 gwiazdek w sumie, więc powinno być ciężko. I to albo Silvanna jest tak potężna, albo to Soulson jest taki dobry, albo to po prostu przeciwnicy są słabi. <laughs> Jedno z trzech. Lancelot jest na bocie, a za chwilę wstaje jego redzik, więc ja bym tego jego reda z chęcią skubnął sobie. Ja bym tego jego reda z chęcią sobie tutaj skubnął, zobaczcie. Hop, hop, hop. Jest redzik, nie wiem, czy tutaj jest dalej... Nie ma, okej. Panie Granger, gdzież się pan podział? No tak, umarł, bo Sylwanka się pojawiła. <laughs> Pięknie, coś niesamowitego. Bardzo lubię wbijać w przeciwników z ulta i zabijać je z drugiej umiejętności. Dzięki za polecenie tej postaci w komentarzu, bo gdybyś nie napisał tego komentarzu, że chcesz zobaczyć Sylwankę, to prawdopodobnie bym nią nie zagrał. A tutaj proszę bardzo, stało się, że pojawił się komentarz, że czeka ktoś na Sylwankę. Później okazało się, że Soulson nagrał Sylwankę i bardzo Sylwanka się Soulsonowi spodobała. Niesamowite. Niesamowite. Dobrze, za chwilę wstaje mój red, ale ja mam 6 sekund do ulta, więc raczej czaiłbym się tutaj na przeciwników z mida, aby później zrobić... Albo szczerze, zobaczcie tą Ginewrę. No zobaczcie, spudowałem ulta, ale i tak Ginewra nie żyje, to się liczy. Lancelot jest na górze, bije się z moją drużyną, więc ja mam na spokojnie. Lancelot nie żyje, więc na spokojnie. Kolejny żółw dla nas. No i słuchaj, początek mamy świetny w tej gierce. Początek mamy no wręcz idealny w tej gierce. Tam jest Saber, ale ja bym tutaj wziął przede wszystkim żółwia, dokładnie. I dopiero teraz bił się z przeciwnikami. Proszę bardzo.
Jeszcze spaliłem jej pasywkę. Od razu lecę na górną aleję, ponieważ widzę, że jest tam Granger. Pytanie, czy on będzie brał Gold Craba? Nie, dalej puszczę. Co ten Granger szalony? No strasznie ich tutaj ciśniemy, ja nie wiem. To mi nie wygląda na Mythical Honor dywizję. A naprawdę tak jest, w sensie ja nie oszukuję. To jest Mythical Honor. Ja nie kłamię. <laughs> To jest Mythical Honor. Nie wiem, czemu tak słabo grają wszyscy. Nie wiem, być może ja tutaj zasługuję już na Immortala, skoro mi tak łatwo idzie. Nie wiem. Nie wiem, jakoś ultra... Ultra easy. Co zrobił ten Lancelot? Widziałeś to? Granger żadnych obrażeń mi nie wcisnął. Lancelota teraz nie ma. Ja bym mógł się wbić z ulta w niego, ale nie wiem, czy ja bym chciał. Nie potrzebuję tego ulta, żeby go zabić raczej. Chociaż nie wiem, czy ja bym w ogóle chciał tam pchać się. Być może lepiej będzie spuszować mida. Ja sam nie wiem. No nie wiem. Tak, no wracajmy na dżunglę, bo jestem jednak junglerem, a nie... Oj, on ma mało HP. Strasznie mało. Spuszujmy mida. Oj, no teraz tutaj zbyt daleko się wbiłem, jednak Granger i Lancelot mnie bili, więc poszedłbym od razu na Lorda. Na Lorda, zróbmy Lorda, no. Bo my wstaliśmy, zaczniemy pierwsi, później Lancelot dojdzie ewentualnie, plus Ginevra jest na bocie, o proszę. Nie żyje Saber, więc jak najbardziej zróbmy tego Lorda. Szybko go zrobimy, no chodźcie, chodźcie, drużyno. Ktoś mi pomoże? No i teraz znowu mogę umrzeć niestety, ale udało się zrobić Lorda. Dlaczego umarłem? Bo chciałem zachować ultę na później, nie wiem, tak miałem dziwne przeczucie, że uda mi się tego Grangera załatwić i przeżyć. Mój błąd, bo gdybym prawdopodobnie użył ulta, to bym szybciej zabił Grangera i szybciej byłbym w stanie uciec, no ale nie ma co gdybać, fakty są takie, że ponownie umarłem. To jest fakt, że jestem martwy aktualnie. Przez 8 sekund jeszcze. Dobrze. Zmartwychwstaliśmy, no i lećmy na naszą dżunglę. Mamy jeszcze trochę przedmiotów do zbudowania, dokładnie dwa, które uzupełnią nasz build o dosyć sporą ilość obrażeń. Chyba na dżungli idzie mi trochę lepiej. 3 niż Lancelotowi. W sensie chodzi mi o to, że mam zabranego Lorda plus 3 żółwie. No a Lancelot coś tak nie może. Nie może tych lordów, nie może tych żółwiów, no ale miejmy nadzieję, że tak zostanie do końca, a nie do teraz. I zobacz, jak Silvanna niesamowicie szybko czyści dżunglę. To jest naprawdę mega przyjemne, bo fajnie się ta książka kombuje z drugą umiejętnością. Nie wiem, czy już o tym nie wspominałem, mam takie jakieś déjà vu.
Lancelot jest na miejscu, spróbuj, w sensie zabijmy go. Oj, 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 nie masz gdzie uciec. Mordeczko, nie masz gdzie uciec, bo cię w ulta zamknąłem. To jest piękne. To jest beautiful. Naprawdę, to jest piękne. Dobrze, lećmy na... No proszę, jest dżungla przeciwników. Let's go z nią. Lancelot tutaj zaraz nie będzie miał nic, nie będzie miał golda, nie będzie miał życia, niczego nie będzie miał. Dobrze, lećmy na mida, spuszować. Tutaj mamy miniony, nie ma minionów na midzie. No proszę. Cóż, nie ma, naprawdę nie ma nigdzie minionów. Dobra, jest dwójka. Nie, tak jakby nie chciałbym dostać ulta od... No właśnie, Sabera. Niepotrzebnie się wracałem, bo wydaje mi się, że mogłem tutaj się wycofać. Mój błąd, że wróciłem. Okej, wstaliśmy, no i lećmy w nich na pełnej od razu. A i czemu nikt Lorda nie broni? Tego Lorda trzeba jak najszybciej wyciąć. Dziwne, że nikt się za niego nie wziął. I straciliśmy kolejną wieżę niestety. No. Straciliśmy kolejną wieżę niestety, ale Lancelot nie żyje, no i trochę ich powycinaliśmy w pień. Ciężko! Ty, no, tak sobie śmieszkowałem. A tutaj zobacz. Zobacz, jak nas spuszowali. Ty, no Lord kolejny wydaje mi się, że będzie game changerem. Wydaje mi się, że kolejny Lord będzie game changerem. Ja już nie muszę zbierać farmy z dżungli na dobrą Kurwa! Saber ściąga mnie na combo. Musimy się zgrupować najlepiej przy Lordzie, bo to Lord... Ginewra zabiła Xaviera. Ej, bardzo źle się dzieje. Mega źle się dzieje. Nie wiem, czemu Clint jest na górze, bo on odpuszowywał prawdopodobnie, ale przez to przypłaciliśmy życiem dosyć sporo naszych sojuszników. Przypłaciło życiem to. I jeszcze Bane umrze prawdopodobnie. Clint na szczęście zabił Sabera. Oj kurde, bardzo źle się dzieje. Bardzo źle się dzieje i bardzo mocno musimy uważać na to, co się dzieje. Z tego względu, że no przeciwnicy naprawdę mogą nas zone-shotować na combo. Okej, udało się obronić, udało się. Możemy go złapać, możemy go spróbować złapać, jeżeli ktoś by tutaj przyszedł, może ja sam go nie będę aż tak gonił. Nie wiem, gdzie oni są. Dziwne, że moi sojusznicy się nie ruszyli po niego, a mogli. Chodźmy się zgrupować na Lorda, tylko ja żebym nie chciał iść tam pierwszy. Bo ja mam traumę, nie wiem, gdzie jest Saber. Tutaj, Kufra, idź. Drużyno, zgrupujmy się, cholera.
Just so right, we're losing track of time, buying things online and it's not.
Poszedłbym, ale nie wiem, gdzie jest Saber, naprawdę. Jest Saber, zobacz. No, zróbmy Lorda i z Lordem pójdźmy. Pójdźmy. Chociaż nie wiem, czy byśmy, być może moglibyśmy to skończyć. Nie, nie, raczej nie, raczej by tam Granger z Nano wydefowali, więc zróbmy Lorda i pójdźmy z Lordem. I teraz zgrupujmy się po prostu i z Lordem, let's go. Ja postaram się jeszcze wyhealować w międzyczasie na potworach z dżungli. No, na potworach z dżungli postaram się wyhealować jeszcze. Pięknie, mamy dwóch zabitych jeszcze, super. No i teraz musimy się zgrupować i z Lordem najlepiej, nie? Mamy trzech zabitych, pięknie. Cała piątka nie żyje, double kill. No i wykierowane. 16, 5, 7. Dzięki wielkie za oglądanie, zapraszam Cię do kolejnego odcinka. W tym to już by było na tyle. Do zobaczenia, do usłyszenia, trzymajcie się i cześć. We will be in touch.
We were on the run, rocking around the clock. Now all we need is right here.